Ja mam pozwolić żyć, upłynąć samemu i nic nie robić, nic nie mówić, nic nie myśleć, tylko być? Tak. Tak, masz pozwolić sobie tylko być, wyistnieć, a wszystko inne zdarzy się tak, jak się ma zdarzyć. I często zdarza się lepiej, niż ci się wy-, wyobrażało na początku. Natomiast do tego punktu, żeby dojść, to trochę praktyki jest potrzebne. I dlatego ja promuję dźwięki, <clears throat> ponieważ one taką praktykę zaufania, odpuszczenia kontroli, odpuszczenia wszystkich blokad, wszystkich przekonań, które blokują nas przed usłyszeniem naszej intuicji, no gwarantują. Dźwięki uspokajają, te dźwięki, które, którymi ja pracuję i którymi traktuję siebie, rodzinę i, i klientów, one wprowadzają w stan, można się w stan, taki stan wprowadzić kilkugodzinną medytacją, bądź właśnie kilkunastoma minutami takich dźwięków, otoczeniem się takim, takimi dźwiękami. I one powodują wyciszenie Twojego umysłu, Twojego ego. One zaczynają prowadzić intuicję pod powierzchnię. One zapraszają i otwierają drzwi intuicji i mówią: wejdź, proszę, ja chcę Cię usłyszeć. Wtedy można pracować ze sobą na głębszym poziomie. Wtedy tylko i wyłącznie jest możliwa, możliwe takie zaufanie do tego stopnia, że manifestacja może się zadziać bez takiej, takiego poczucia chcieństwa, poczucia potrzeb-, potrzeby posiadania rzeczy, na której nam zależy, żeby ją zmanifestować. Jeżeli chcesz zmanifestować na przykład samochód, tak? No to jasne, możesz sobie od razu pomyśleć, a to co ja mam zrobić? No to wezmę sobie kredyt, okej, nie? No ale teraz tak, czy ciebie na to stać i tak dalej. I weźmiesz sobie kredyt, potem się okaże, że jesteś w niskich wibracjach, więc ten samochód zaraz będzie skasowany i tak dalej, a ty będziesz miał kredyt do spłacenia. Ale chodzi tutaj właśnie o to, żeby te rzeczy przyciągnąć do siebie z łatwością, a to wymaga trochę więcej czasu i cierpliwości i naprawdę wysokiej dozy zaufania do swojej własnej duszy, bo tylko ona to przynosi, ta intuicja. Ty mówisz jej, ja chcę to, ja siebie w tym widzę, to jest fajne, ja to poproszę. A dusza mówi, no problem, pokaż mi, jak tego chcesz. Pokaż mi tylko, jak tego chcesz. I odpowiedzią na to pytanie nie ma być twoja akcja, jakieś aktywności w ciągu dnia, żeby to robić. Twoja dusza cię poprowadzi, prędzej czy później. Twoim zadaniem jest pokazać swojej duszy, że chcesz czegoś, wprowadzając